Witam Was ze stoiska Hammera na targach I F A w Berlinie. Hammer ma tutaj dwie nowości. Nowa wersja Hammer Energy dwa pięć G. Bardzo fajny telefon, twardy, a zarazem ma ładowanie bezprzewodowe. Proszę bardzo. Fajny design, ładnie wygląda, ale, ale druga nowość to jest Hammer Ventus. Zupełnie nowa marka, pod którą będą pojawiały się sprzęty właśnie typowo miejskie, ale wciąż mające D N A Hammera, czyli mające te cechy, które szczególnie w Hammerze lubimy. Tutaj mam w rękach pierwszy smartfon, który wyjdzie pod marką Hammer Ventus. No i jest właśnie taki, jak powinien być. Smukły, lekki, z AMOLEDowym wyświetlaczem, sześć lub osiem giga ramu, sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci masowej. Do tego szybkie ładowanie czterdzieści pięć watów, aluminiowa ramka, AMOLEDowy wyświetlacz wygląda naprawdę super, ale są też elementy D N A Hammera, o którym wspominałem. Jest odporność I P sześćdziesiąt osiem oraz jest kamera nocna Night Vision Cam na bliską podczerwień. Oprócz tego z kolei z miejskiej strony aparat fotograficzny sto osiem megapikseli zapowiada się nieźle. W tym momencie są, e, dwie odmiany. Taka bardzo fajna z granatowymi, lekko teksturowanymi pleckami i druga z białymi pleckami. Oprócz tego w skład serii Ventus będą wchodziły też smartwatche i też pierwszy smartwatch jest już prawie gotowy do sprzedaży. Też będzie miał wodoodporność do pięciu atmosfer, więc nie musisz go zdejmować przy kąpieli. Będzie miał G P S a, będzie naprawdę bardzo ciekawy. Druga rzecz to będzie Smart Ring. Smart Ring wykończony tytanem, też z wodoodpornością pięć, y, atmosfer, z pełnym monitoringiem zdrowia, snu, et cetera, et cetera. Ładowany z etui. No i będzie tyle rozmiarów, ile trzeba, żeby każdy znalazł coś na swoje palce.